Cześć, witajcie u mnie na kanale. Dzisiaj przypada dwusetny odcinek, także postanowiłam nagrać troszeczkę coś innego. Oczywiście jest, jest też tu gdzieś ze mną mój pies, ale aktualnie mi zaginął w akcji. E, <laughs> Także idę zobaczyć, gdzie on jest. E, Mam dzisiaj zdrapki, nawet nie wiem w jakiej kwocie, chyba pięćdziesiąt złotych. E, Na pewno mamy brylanty na dzisiaj, dwie ekstra pensje i mega pensje, także mam nadzieję, że coś, coś nam z tego, <laughs> że coś z tego zostanie. Fajnie by było. Szukam psa, ale go nigdzie nie widzę. Wiem, że porwał smakołyk, który dla niego miałam i właśnie widzę, że akurat ten smakołyk je. Także nie, nie ogarniam tego psa. Chyba muszę wrócić, bo po prostu pies mnie lekceważy, woli smakołyk. Także ja wracam drapać zdrapki. Miałam ostatnio też tą, te krzyżówki X X L. Premiery nie wrzuciłam, gdyż nie miałam po prostu czasu w weekend, ale mm, miałam cztery te zdrapki, no i w dwóch miałam wygraną. W tym, że w jednej była dyszka, w drugiej dwie dyszki. Także nawet fajnie się zwróciło, bo trzy dychy się zwróciły, tylko dycha na minusie. Także spoko. Bardzo lubię krzyżówki, jak już pewnie wiecie. E, dobra, a ja Was teraz zapraszam na drapanie zdrapek. No i widzimy się z powrotem. Tutaj oczywiście już zdrapeczki. Myślę, że na pierwszy ogień pójdzie ekstra pensja. Jedna na przykład ta. No i już sobie patrzymy, jakie my tu mamy wygrywające liczby. Jest to cztery, trzynaście, dwadzieścia cztery, szesnaście. I teraz tutaj mamy ekstra pensję dwadzieścia trzy, trzy, czternaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć i siedemnaście, jeden, sześć i dwadzieścia pięć, czyli widzę, że tu nic nie ma. Kolejna ekstra pensja. trzydzieści pięć, trzynaście, sześć i dwadzieścia trzy. No i znowu nic. No i mamy mega pensję za dyszkę. No i tutaj sobie sprawdzamy, jakie mamy te nasze liczby. trzydzieści sześć, pięć, jedenaście, trzydzieści jeden i dwadzieścia jeden.
Na razie nic nie ma. Tutaj też nie. No nie żartujcie, że tu też nic nie ma. Masakra. I mamy jeszcze na szczęście brylanty, które mam nadzieję, że zrekompensują nam chociaż trochę <laughs> to, że póki co nie ma nic. Czekajcie, muszę sobie ustawić zdrapeczkę, żeby była w miarę fajnie widoczna. Dobra, jest ok chyba. I tak, szukamy sobie tych trzech takich samych symboli, bądź trzy razy diament. Ten brylant daje nam wygraną razy dwa, a korona razy pięć. Tu mamy dwie świnki, to jest jeszcze szansa. Tutaj już szansy nie ma. Tutaj worek i róża, tu już szansy nie ma. Tu jakiś tron z pierścieniem też nie ma szansy. Trofeum z koroną też nie ma szansy. Dzwonek z workiem też już nie ma. Torba z naszyjnikiem nie ma. Tutaj też już widać, że nie ma trzech takich samych symboli. Tu znowu lustro. O, tu mamy dwie szanse. Tu mamy kolejne. Tu nie ma. Tu też nie ma. To teraz jeszcze nam zostało tu. Tu też już nie będzie. Tu mamy złoto i torbę, czyli też już nie. Szminkę i bransoletkę. Tu mamy kapelusz i brylant, to też nie. Eee, kapelusz i garnek to też odpada. Zegarek i okulary też odpadają. Tutaj również pusto. I tu również pusto. Cały czas pusto. O, są dwie podkowy. Zostawiam na razie. Kufer i klucz to też nie to.
Tu mamy złoto i bransoletkę, to też nie. I garnek z różą, też nie. Czyli teraz sprawdźmy sobie tam, gdzie mamy na przykład dwie te same na początku. O, patrzcie, mamy świnkę. Fajnie, trzy świnki są, ekstra. Dobra, gdzie to dalej mieliśmy? Tu. No tutaj perły to odpada. Teraz tu. Patrzcie, drugi raz portfel. Trzeci raz portfel, <laughs> znaczy się, ale w sensie, że już dru- drugą wygraną tutaj mamy. E, no ekstra. Czy my gdzieś jeszcze mieliśmy trzy takie same symbole, dwa takie same symbole? Mm. Wydaje mi się, że gdzieś jeszcze było, ale powiem Wam, a tutaj. No i tu jest niestety róża, ale możemy sobie sprawdzić, co tu jest. Patrzcie, tutaj mamy trzy dyszki, nie? Fajnie, czyli ta zdrapka nam się zwróciła. Tutaj też mamy trzy dyszki. Ekstra. Podoba mi się to, sześć dyszek. I jeszcze mamy bonus. W bonusie jest niestety tref. Eee, sześć dyszek. Ekstra. Powiem Wam, że jestem zadowolona z tego drapienia, ponieważ wydałam na zdrapki pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt się zwróciło, także jestem dychę na plusie i to w jednej zdrapce tak naprawdę udało mi się to osiągnąć. Także z Wami się już będę żegnać. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam się podobał ten odcinek. Poproszę łapki w górę, subskrypcję, bo bez Was nie byłoby tego dwusetnego odcinka. Pozdrawiam, cześć!